Za najwyższą górą, za najgęstszym lasem, w środku śnieżnej doliny stoi mała chatka, a w niej mieszka święty Mikołaj. Jak broda? To pięknie. Troszkę wyżej lusterko. Łatek, oddawaj skarpetkę. Łatek! Kochane przedszkolaki, witajcie, to ja, święty Mikołaj. Jak widzicie, niesforne maluchy zabrały mi skarpetkę i doskonale się nią bawią, kochane urwisy. Wiecie, to bardzo ważne miejsce, stąd wysyłam prezenty dla wszystkich dzieci na całym świecie. Niebawem sprawdzimy wasze prezenty. Moje elfy już nie mogą się doczekać. To Martynka pomaga mi pakować prezenty na sanie. To elf Gwiazdek sprawdza, które dzieci są grzeczne. O, i Natalka opiekuje się naszymi milusińskimi. To Łatek, niezły rozrabiaka, ciągle kradnie mi skarpetki. Tutaj Lusia jest kochana i ma wielkie serce. Najbardziej na świecie lubi się przytulać. A tutaj Ferdek uwielbia się bawić. Oni też bardzo czekali na spotkanie z wami. Trzeba przyznać, że naprawdę mają nosa do grzecznych dzieci. Tak, tak. Kochane przedszkolaki, oto moje specjalne biuro, to centrum dowodzenia Świętego Mikołaja, skąd planuję, jak dostarczyć wszystkie prezenty na czas. Tutaj także przychodzą listy od wszystkich dzieci z całego świata. Ich marzenia, radości i troski. Wraz z elfami bardzo dokładnie czytamy każdy list, bo każde dziecko jest wyjątkowe. Kochane przedszkolaki, na co dzień chodzicie do przedszkola. Wiem, że bardzo lubicie chodzić do kina. Mam jeszcze do was prośbę. Pamiętajcie, żeby wstawać do przedszkola. Jak widzicie, moje elfy nazbierały sporo informacji o was. Ale to nie wszystko. Za każdym razem, gdy odwiedzam dzieci, to jest sekretna misja i muszę pozostać niezauważony. Pewnie cały czas się zastanawiacie, ale skąd Mikołaj wszystko o nas wie? Pokażę wam, jakie niezwykłe miejsca tu mamy. Chodźcie, chodźcie. Kochani, oto moja mikołajowa luneta. Dzięki niej mogę obserwować wszystkie dzieci na całym świecie. Także was. Zobaczcie. Widzę stąd całą ziemię.
Na razie wszystko wygląda normalnie, ale gdy tylko zrobię mikołajowe przybliżenie, dzieje się magia. Poznajecie? Tak, tak. To wasze przedszkole. Mogę codziennie tam zerkać. Ale to nie wszystko. Kiedy ja patrzę przez lunetę, w każdym, nawet najmniejszym domu, w którym mieszkają dzieci, pracują moje elfy. Tak, tak, w waszym też. Mam tutaj Mikołajową Księgę Czarów. Dzięki niej mogę na przykład zatrzymać czas, przyspieszyć go lub zwolnić. Najpierw przyda nam się elf. Natalko! Natalka na razie jest całkiem duża. Na pewno widać by ją było od razu, gdyby chciała zakraść się do waszego pokoju. Dlatego wysyłając elfa na misję, pomniejszamy go 4000 razy. Tak, 4000 razy. Dzięki temu jest tak malutki, że można spokojnie podróżować po całym domu. I nikt, ale to nikt go nie zauważy. Teraz będę potrzebował waszej pomocy. Znajdę tylko odpowiednie zaklęcie. Na czyste skarpetki, na bałwana w środku lata, pomniejszacz elfów. Pomyślcie teraz o czymś najmniejszym na świecie, na przykład o ziarenku piasku. Zmrużcie mocno oczka. A teraz, kiedy odliczę do 3, chuchnijcie. Raz, dwa, trzy. Doskonale o to chodziło. Właśnie zaczarowaliśmy elfa. Chodźmy, czas odwiedzić kolejne magiczne miejsce. Kochane dzieci, ta wielka biblioteka to nie jest zwykła biblioteka. To miejsce, gdzie przechowuję księgę o każdym dziecku na świecie. Tak, każda księga zawiera historię dziecka, jego przygody, dziecięce marzenia i wszystkie dobre uczynki. Jest tutaj również wasza księga. Ależ pięknie wyglądacie na tym zdjęciu. Napisałyście do mnie list. Czytałem go i doskonale wiem, o czym marzycie. Kochane przedszkolaki, jesteście bardzo radosną i dzielną grupą. Chciałbym was pochwalić. Wiem, że umiecie już rysować. Jestem z was bardzo dumny. Jak widzicie, wszystkie dzieci mają tutaj swoje księgi, ponieważ wszystkie są wyjątkowe. Teraz wracajmy. Czas na prezenty. Komu w drogę, temu prezent.
Kochani, nie wiem, czy wiecie, ale pomagają mi również wasi bliscy. Poznajecie, kto to jest? To wasze panie. Bardzo was wspierają. Pamiętajcie, miłość bliskich tak naprawdę to wielki skarb. Zawsze możecie na nich liczyć. Czas najwyższy sprawdzić prezenty dla was. Ale jeszcze pyszne ciasteczko. Tylko jedno, na drogę. Ech, mniam, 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 mniam. <laughs> No, uciekaj, uciekaj. To miejsce to fabryka zabawek. Chciałem wam ją pokazać osobiście. To dzięki pracowitym elfom, odrobinie magii i dobrym uczynkom dzieci produkujemy miliony prezentów dziennie. Wiecie, są tutaj również prezenty dla was. Ale najpierw sprawdźmy, czy jesteście na mojej liście grzecznych dzieci. No, oczywiście, nie mogło być inaczej. Od razu wiedziałem. W końcu znam was bardzo dobrze. Jesteście bardzo grzecznymi dziećmi. A co to? Oho, to chyba znak, że elfy już przygotowały wasze prezenty. Ech, już nie mogę się doczekać, kiedy dostarczę wam prezenty. Kochane przedszkolaki, bardzo miło było mi was gościć. Moje renifery już grzeją kopytka przed świąteczną podróżą. Dziękuję wam za wspólną przygodę. To były naprawdę magiczne odwiedziny. I niech taki będzie wasz cały następny rok. Do zobaczenia wkrótce. Ho, ho, ho! Wesołych świąt!